Dzień dobry Państwu. Witamy na, na Komersie w Siewierzu, w Rotundzie, rocznik dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. Jeżeli chodzi o komers, jest to już chyba dziewiąty w naszej karierze i jeżeli chodzi o młodzież, nie możemy narzekać. Jestem chyba na każdym komersie tutaj w szkole i muszę przyznać, że bawią się super. Są rozluźnieni. Nie zauważyłam jakichś zachowań, które byłyby naganne, w związku z czym chciałam serdecznie za to podziękować. Jeżeli nasi absolwenci nas słuchają, to było super.
Czy część męska pełni swój obowiązek i bierze panie do tańca?
Naturalnie, jesteśmy zawsze co roku obtańcowywane, tylko no już tak troszkę w połowie komersu, kiedy chłopcy już są troszeczkę bardziej rozluźnieni, nie ma takiej sztywnej atmosfery, dziewczyny mają już zrzucone szpilki, są już w balerinkach, wszystko jest w miarę na luzie, ale kulturalnie.
Jakieś oczekiwania co do partnera?
Nie, na razie nie.
Nie potykać się mam.
No.
Mam się nie potykać i tyle jej starszy także.
Nie, na, nie deptać.
Tutaj warto wspomnieć, że kolega Adam jest takim anonimowym naszym reporterem. Możemy zobaczyć na stronie jego artykuły odnośnie Ligi, Ligi Światowej. Adam, powiedz w ogóle, skąd zainteresowania?
No, od małego jakoś tą siatkówkę oglądałem. Tata mnie na mecze zabierał, to wiadomo, jakoś tak wciągło mnie. No i jeszcze dodatkowo coś gramy w naszej amatorskiej tutaj drużynie, A Z S Rakozja. No i to dodatkowo jeszcze tak wciąga, motywuje, nie?
Okej, Adamo, powiedz mi, jak tam planujesz się bawić dzisiaj? Do, do upadłego, czy wychodzisz wcześniej?
Aż tata przyjedzie.
U kosmetyczki, u fryzjera dużo czasu dzisiaj było spędzone?
No troszeczkę, bo do szkoły niestety nie poszłam. <laughs> No już od, od rana się przygotowywałam. Poważnie do komersu. No i myślę, że efekty są <laughs> dobre.
No powiedz nam, już jest po polonezie. Jak polonez się udał?
No, kapitalny taniec, łatwy nawet, łatwo go było opanować, fajnie było.
Jakieś plany na przyszłość? Już masz jakieś konkretne kierunki?
Znaczy konkretnych kierunków nie mam, ale wiem, że idę do szkoły, do Dąbrowej i tam właśnie sobie czegoś fajnego poszukam, bo na razie to nie celuję w, w jakieś zawody, tylko na razie przejdę liceum i, i dopiero zacznę myśleć.
No to życzymy Ci sukcesów i a dzisiaj udanej zabawy.
Dzięki wielkie.
Kosmetyczka, fryzjer, dużo czasu to zajęło?
Fryzjer, około dwóch godzin.
Jakaś szkoła już wybrana jest?
Tak, już wybrałam szkołę, już się zalogowałam i wszystko jest po dobrej drodze.
A zdradzisz nam, jaka to szkoła ja?
Technikum.
W jakiej miejscowości? Na jaki kierunek?
Dąbrowie Górniczej, technik logistyk najprawdopodobniej.
To życzymy sukcesów, a dzisiaj miłej zabawy.
Dziękuję bardzo.
Panie dyrektorze, pasmo sukcesów. Najpierw Katowice, potem wyjazd do Warszawy, który jest czwartego czerwca, a dzisiaj takie odstresowanie, zabawa.
Zgadza się, no wspaniali młodzi ludzie, komers, zakończenie gimnazjum. No życzę im wszystkiego dobrego. Myślę, jestem pewien, że są wspaniale przygotowani do dalszej edukacji w szkole średniej. Zrobiliśmy wszystko, monitoruję ich od czterech lat, jesteśmy razem, przyglądam się ich edukacji. No związaliśmy się razem ze sobą, żal się rozstawać, ale no cóż, taka, taka kolej rzeczy. Trzymam kciuki za nich, myślę, że poradzą sobie. No i, i wszystkiego dobrego im życzę, naprawdę.